Siema, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak wbiłem się do topki killi na pykmc kropka p l. Zostawcie suba i lajka i napiszcie swój nick w komentarzu, to weźmiecie udział na lege seta. No i co, bez przedłużenia zapraszam do filmu. Dobra, jesteśmy już na serwerze, dwie minuty dopiero co wszedłem, a już od razu na voice'ie.
Polski YouTube! Polski.
Od razu idę R T P, bo jest border bardzo mały, bardzo mały. Patrzcie, co się tu odpieprza. Jakby nowy serwer, statystyki mi już zresetowali, jak widzicie. Pierwsze co robię, to patrzę topki, no topki rzeczywiście. Już ktoś ma pierwsze topki. Jest, tepnęła mnie pierwsza osoba, mamy to. Pierwszy tepek na... Gdzie będziemy? Jest! Dobra, będzie pierwszy kill. Raczej. My mu to musimy, widzowie, mega szybko speedrunować, bo chcemy dostać się do topki. Aha, bo w ogóle nie wiem. Ten, poczekajcie, bo on mi tu full Nemosa robi. Ale też, też mu... Nie, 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 nie wykopuj się, nie proszę. Ma, ma, ma łopatę. Dobra, poczekajcie, podkopiemy go. Nie, proszę. Chciał wycykać perłę. Błagam, teraz już nie ma gdzie. A on nie ma nawet kill... Nie, nie, nie. Nie. Co on robi? Nie, wycyka. Dobra, muszę normalnie go gonić. Ja pieprzę. Boniu, wodę ma jeszcze. Mamy, mamy pierwsze zabójstwo. Dobra, easy. Nie, zlogał, kurde. Ej, ale przypominają mi się takie początki pyka. Zobaczcie, co tu się dzieje. Takie typowe początki mi się przypominają. O, patrzcie, w jakim dnie tarapują. Mamy. Dobra. Nie, czemu mnie tutaj... Dobra. Ej, co jest? Dobra, ja cykam perły za nim. Dobra, gdzie on jest? Tam jest, dobra. Y, szybko bierzemy sobie trident. Mamy go. Cykam za nim perełkę jeszcze, na dodatek. Jeszcze jedna. Dobra, mamy typka. I to będzie nasz drugi kill w tym... Pewnie na spawnie. Mamy drugiego killa. Jestem już w topce, czy mnie nie ma jeszcze? Ja, nie ma mnie jeszcze. Po trzy kille każdy ma. Iris ten Real już ma sześć killi. Tepa. Dobra, tepnął kolejny, będziemy mieli trzy kille. Dobra, jaki typ? Ej! Dobra, bombę muszę wysypać, sorry. Ale tu mam dwa kille easy, dwa easy kille tu są. Kolega jeszcze z pulchę wali. Jeden leży. O Boże, a na typek, co jest? A na ziomek, masakra. Nie, widzowie, ja mu muszę chyba zorać, wiecie? Chociaż nie wiem, czy on mi nie będzie orać. Dobra, poklepię się z nim trochę. No, on, on mi będzie orać. Może skillujemy jeszcze Ana na odcinku. Mm. Dobra, robimy tak. Dobra, jestem z nim. Okej, jednak nie. Dobra, ładnie. Kurde, nie spaliłem mu tych itemów. A mam lawę? Nie mam lawy nawet. Piję jumpa, ja też sobie wypiję jumpa. Będzie orał do góry perłami wszystkim.
Nie wiem, chyba... Oj, jeszcze się zbugowałem bardzo fajnie w bloku. Dodatkowo, więc super. Dobra, ja, ja perłami lecę za nim. Dobra, mogę. Kurde, bardzo dobrze stawia. Dobra, mam go, hitnąłem. Perłą, perłę cyknął. Gdzie jest? Tu jest. Kurde, nie widziałem. Dobra, perłę cykam. Okej, dobra. Nie, proszę, tylko mnie nie rzucaj. Dobra, aha, on będzie teraz... Kurde, to jest fria na ziomek. Znaczy, legę. Kurde, tylko ła... Aha, mnie jeszcze perły tak dziwnie bugują, no super. O, nie ma opsa! A nie ma opsa, myślałem, że nie ma opsa. Jak ma elytrę. Kurde, nie... Dobra, mam go, mam go, mam go. Nie, wycykał, wycykał. Ale dobra, tu jeszcze nie jest koniec. Nie ma chyba opsa już, widzowie, tak mi się może wyda... wydaje. Ale cyka te perły. Jambus mi się kończy, jemu już się skończył. Piję drugą potkę, szybko. To już jest ląd? Ta, my jeszcze na jakiegoś cave'a dużego trafiliśmy. No nie, już wyszedł. Aha, perła go gdzieś wycykała. Dobra, uciekł nam. Lecimy do kolejnej osoby. Piję potkę. Ale bomba teraz jest taka droga, wam powiem. Tyle na tą bombę zmarnowałem. Ale no cóż. Dobra, dwa kile. Jest jeden, dobra, jeden chociaż. Dobra, już trudno, że dwóch się nie udało. Jest jeden. Będzie jeszcze mi trochę brakować. Ale no dobra. A topka jest... O, tepnęła mnie. No i pięć kili. Ma już topka. No, proszę. Nie logaj. Nie logaj, dobra, nie lognął. Ja pieprzę, ale łatwe zabójstwa. Jestem w topce, siódma topka, zarąbiście. Jestem w topce, lecimy po top jeden. Eee, na kabylek mi się wydaje, że jakby zrobił takiego boksa. W sumie na live'ie mega fajnie farmić te topki. No tak, jakby teraz jest taka nowa edycja, tak szczerze, naprawdę. Gdzie? Tam jest, co jest? D? Hitnąłem, zarąbiście. Dobra, kolejny kill, on tu może mieć... Nie no, nie, nie ma trapa na pewno na starcie edycji.
Zarąbiście, że schodzi w podziemia. Dobra, robię mu tak, tak. Dobra. Kamil, łap. Tepnął mnie kolejny, zarąbiście. Lecimy, tepamy dalej. Może nie zatrzymujemy się. Dobra, jest w końcu jakiś trap. Ale tu jedna perełka widzę, że na spokojnie. To jakby mi się go udało sknokać. Proszę. Nie sknokam, dobra, biję go normalnie. Mam strengtha jeszcze. On powinien oddać. Od razu na górę muszę. Co on robi? Dobra, leży. Na górę od razu idę. Jest tam ten Bartek. Nie. Mam go, mam go, mam go! Nie bieram, nie zbieram tych itemów, kile są ważniejsze. Dobra, je, jest w łebach, jest w łebach, chociaż go nie ma w łebach, dobra. Dobra, jest teraz w łebach. Nie, wodę ma! Idealnie wodę zamurowałem. Mm, aha. Dobra, mamy go, mamy go, kolejny. Piąty jestem. Jest tu ktoś, czekajcie. Marty jakiś. Jest, czekajcie, biję go. Dobra, proszę. Jezu, dobra, mam go. Ale żeby mu się itemy chociaż nie spaliły. Ale border jest taki mały, tak się przyjemnie killuje, widzowie. Serio, wbijajcie na pyka, bo się mega przyjemnie killuje tych ludzi. Dobra, ma ich? Tu jest, dobra, ma kogoś. Zarąbiście, Kamil. Dobra, robię mu tak, tak. Dobra, kolejny leży. Nie, roz, rozpędzamy się, niech Kamil sobie weźmie te itemki. Dobra. Mm. I lecimy tepać do kolejnej osoby. Na speeda. Dobra, jakiś florek mnie tepnął. Dobra. Full, full napity. Oj! Oj, spamią, wchodzą mi. Dobra, ale nie dostaję. Kurde mać, nielegal. Żyję. Zbugowałem się. Nagrywam ich niki, mam, mam replay moda z ich nikami. Lecą po odcinku na bana. Od razu. Ile tu jest killi? Raz, dwa. Dobra, tu są, tu jest raj killi. Le, leży jeden. Dobra, czekajcie, nas zamuruje, żebyśmy nie dostawali. No właśnie, on tam spuszcza, ale na szczęście nie dostajemy. Dobra, kolejny tutaj powinien oddać. Odda czy nie? Dobra, muszę zrobić tak.
Kurde, on teraz będzie rozkop- rozkopał już, kurde. Dobra, nie rozkopał. Mm. Wiecie co, bo ja jestem w trapie i nie chciałbym... Dobra, wskoczył jeden. Totem kolecę. Ty, spuszcza! Dostaję, ale dobra. Na spokojnie udało mi się... Jeszcze tego hitnę. Dobra, zarąbiście, mam ich tu w dwóch jeszcze. Tak jak chciałem. Dobra, czekajcie, bo ja nie wiem, kogo ja już mam lać. Przynajmniej nikt u góry nie będzie spuszczał dripów. Dobra, tego już zabijałem. Teraz na tym się skupię. Dobra, leży drugi. Teraz ten Dexy musi uciekać. Ja cyknę sobie perełkę. Dwie perełeczki i mam, mam tego Dexiego. I ten Dexy też raczej już odda, tak jak mówiłem. Dobra, nie kupię, bo mnie tepa kolejna osoba. No i wróciły już te ban. Ko- w kolejnym trapie będzie bomba. No patrzcie, nawet nic się zrobić nie dało. Widzieliście to? Ja się chyba do nich nawet tepałem. Wróciły już widzowie te bany. Czekajcie, zobaczymy, czy ja się do nich... No tepałem się już do nich. Dobra, tam ktoś spuszcza na górze. No, tamtego na pewno nie zabijałem, poczekajcie. Tamtego na pewno nie zabijałem. Tu jest ten, a ten Dexy skoczył do trapa.